Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w grze Dead Rising 3. Jest to tytuł startowy na Xboxa One. Ze względu na to, że pierwsze mam okazję jak gdyby pograć trochę na Xie, to chciałem skorzystać z tej okazji i pokazać wam ten tytuł. A dwa, no styczeń, luty jest taki jakiś słaby, jeśli chodzi o premiery mocnych tytułów, że naprawdę ciężko jest coś ciekawego zagrać, więc myślę, że każdy nadrabia jakąś tam swoją skupkę małą wstydu. Dobra, co tu mamy? Postęp w infekcji. Z tego co widzę, po 6 godzinach było już 500 zarażonych, zainfekowanych, po 12 miasto przeszło w stan klęski żywiołowej. Po 24 godzinach zdecydowano się na naloty? Po 36 armia zabarykadowała wszystkie wyjścia z miasta. Rozkaz strzelania do każdego, kto będzie chciał opuścić miasto. Po 48 godzinach kontakt z personelem ratunkowym nastąpił kontakt, a po 60 godzinach plotki o tym, że ktoś przeżył w mieście, nie są potwierdzone. 72 godziny po wybuchu pandemii. Los Perdidos. <laughs>
I gotta find a way out of this city. We're all gonna die.
No prosta sprawa, trzeba wydostać się z miasta albo zginę. Nick Ramos. Tatuaż jakiś dziwny z cyferki. Jakiś mechanik samochodowy. Z tego co kojarzę, jest postać, którą będziemy grali. Nasz bohater.
Wonder if anybody's in there.
Nasz hero.
Graficznie to nie wygląda jakoś źle. Tak mówiono, że ta gra nie wygląda jak bieżąca, czy nowa generacja, tylko jak ta poprzednia. No troszkę jesteśmy ranni.
Gotta be food around here somewhere.
Jedzonko do zjedzenia. B. Podnosimy przedmioty. A X jemy.
I need more than that.
Dobra, jesteśmy w samouczku. No i dobrze. Jakaś bułka. Już rozumiem, czyli wiadomo, jak się leczymy.
That's better. Bust that thing down.
Kluczyk. Okej, lekkie ataki.
Wasn't too hard.
Dobra, jasne. Pod RB mam wybór przedmiotów. Szpadel. No weźmy. Mogę się przełączać. To weźmy sobie jeszcze deski. Przycelowanie. Paleta. <laughs> No, coś czuję, że to będzie niezła dawka zabawy. Wyglądam groźnie. No zombiaki, gdzie jesteście?
Crap. They really don't want me to get in there.
Y. Ciężki atak. Silny, tak, słaby, mocny.
Hello? Anybody here?
Coś tu dają. A, przeskakujemy. Tacka. Krzesło. Weź krzesło.
Maybe there's something in there.
Niku, gdzie twoje krzesło? Jest latarka. I słychać przyjaciół. O, trochę ich jest. Znajdź wyjście.
God.
Pokażcie się tu. Uho. No dobra, nie będę brał krzesła. Chociaż... <laughs> Są zamknięci na szczęście. Są na szczęście zamknięci, a wymieniłem szpadel na krzesło. O! Jak się wystraszyłem. Jasna. Gdzie ten zombiak? Tutaj. Można cię zdeptać? Dobra. Tak jak widać, licznik mi podskoczył do 24 zabitych. No to już zakładam, że wcześniej za krzesło wymieńmy, jakoś mało skuteczne jest. Musiał nikt 23 wcześniej uszkodzić. Co mnie łapiesz? Rzuciłem w niego. Widać, że te silne ataki naprawdę są silne. Dobra. Ach. Ja ci. Mamy wolny slot? Nie, ale siekiera wygląda na to, że jest naprawdę niezła. Co tu dają? Nóż do mięsa, tak? Jest kubek z kawą. Czy butelka wody. Jakiś cień widzę. A sobie tu wejdę na chwilę.
Jest trochę zabawnych rzeczy, które można byłoby jakoś wykorzystać. Nie będę w to walił siekierą, bo się może źle skończyć. Jak pełza. Powtórzmy numer. Żyje. Oddaj siekierkę, idę dalej. Co?
Oh, thank God.
Pistolecik. To postrzelamy trochę z broni palnej. Może klucz francuski wymienię na pistolet. Chyba lepiej w głowy przycelować. No to chyba... No, dokładnie główka się... O, rączki odpadają. To niby miała być taka wesoła gra. Klimat jest taki naprawdę, <laughs> przynajmniej jak na razie, z niezłego horroru. Jest trochę skrzynek. 15 kul mam, może ich nie marnować za mocno.
Has to be a way out.
Jest baseball. Wymieńmy baseball, może ze sztachety zamiana. Można jakoś biegać? Okej. W tak sposób się turla.
What the hell? Shit. There's no way out. They bombed it shut.
Nie ma wyjścia. Zostało w wyniku bombardowania zasypane.
Gotta get back to the diner.
No to do jadłodajni, tak? Nasz Nick planuje wrócić. Się wysypali.
Oh, shit. Oh, God. No, no, no. Holy crap, man.
Ups.
Oh, shit.
Samolot? Okej, wygląda na to, że chyba też do niego wsiedli zombie, ale to znaczy, że gdzieś tu jest lotnisko. Cóż, wstęp jest naprawdę miodny. Zapowiada się to całkiem dobrze i przyjemnie. No, to mówię ja. <laughs> Osoba, która takich gier teoretycznie nie lubi. Wygląda na to, że trzeba będzie zmienić zdanie. Jak tak dalej będzie. Jak tak dalej będzie to wyglądało.
You keep facing ahead.
Stroboskopem po oczach.
Holy shit. Oh. I gotta get back to the others.
No, czyli ktoś jeszcze przeżył. No i problem. Stamtąd rozumiem, że przyszedłem. Tak. Latarka. Tłumik? Można pozbierać kompletne auto. No dobra, idę w kierunku, w którym mi każą. Tu chyba nic więcej interesującego nie znajdziemy.
LB to sprint. Ale zwracam wtedy więcej uwagi. Ho, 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 ho. Idą. Idą, idą, idą. Tu. Wybuchają samozbiorniki paliwa w autach. Tu, tu. Emily is dead. D. Okej, wygląda na to, że nie są zbyt agresywne. Dan. Ludzie to umierają. Innym razem. O, spokojnie, spokojnie.
Oh, shit! That's the only way back! This is so messed up!
Ach ty. Nóż, walizki.
Shit! How am I gonna get back to the diner?
Zjedli Duncana. Dobrze, że się nie potrafią wspinać. Okej. Poszedł mi stąd. Co tu jest? Latarka. Trochę ranny jestem. Może się czegoś napijemy. Dobra, jestem zdrowy. Więcej was mama nie miała? A, sio!
Samochód uratował mi życie. Ja chyba miałem jeszcze pistolet. Przerzedzę was tu. Dobra. Ach ty. Siekiera mi się psuje. Spiął się grzecznie. Szczotka, bierz ją. Mamy jakąś broń. Wszędzie są zombie.
Shit. Don't want to go down there.
Chodźcie tutaj. Come on. No, dzień dobry. <laughs> Tam bym raczej nie chciał spaść. Jeszcze ty. No, chodź. Kici, kici. Pięknie. Teraz spróbujmy to przeskoczyć. Super. Umyty. Czego nie potrzebujemy? Może tej szczotki nie potrzebujemy. Zamiast tego poproszę wkrętarka.
Almost there.
Można zniszczyć to? A podnieść.
Rozpadło się. Rozpadło się i w środku było jedzonko. Okej. Tak, wiem, że się jeszcze instaluje. To jest jedna z... Strasznie, wiecie co? To jest taki dramat mały, o którym można warto, znaczy warto. No na PlayStation jest to jednak lepiej zrobione. Gra mi się instaluje. <laughs> Doszedłem do momentu, w którym muszę zrobić cięcie, ponieważ gra mi się ciągle jeszcze instaluje. Jest to na tych nowych konsolach tak zorganizowane, że można rozpocząć grę wcześniej. Natomiast czas instalacji na Xboxie jest jakiś dramatycznie długi. Ja nie wiem ile to już. Pół godziny. Tam jeszcze się ładny patch jakiś po drodze ściąga, może to dlatego. Dobra, czyli co? Cięcie. <clears throat> I do zobaczenia w następnej części materiałów z gry Dead Rising 3. Strasznie fajne i klimatyczne jak na razie to jest. Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej!